Podsumowując w takim telegraficznym skrócie miting. Był to dziesiąty miting. Cieszę się bardzo, że to był najlepszy nasz miting, bo rekord świata to o tym najbardziej świadczy. To, że po tym okresie, który ileś tam tych mitingów odbyło się na świecie, zajmujemy piąte miejsce w punktacji. Przed nami jest tylko są trzy mitingi Diamentowej Ligi i jeden miting Challenge'u, czyli Ostrawa. Za nami jest taki miting w Challenge'u jak Hengelo, Osaka, Daegu. To są już takie bardzo mocne mitingi i cieszymy się z tego, że my jesteśmy akurat przed nimi. Praktycznie najlepsze wyniki w tym mitingu punktowe uzyskała Anita, to jest najlepszy wynik. Cantwell i Armstrong, czyli z tego wynika, że kula była dla nas najmocniejszą konkurencją. Drugą konkurencją były trzy z przeszkodami, a trzecią czterysta metrów przez płotki.
Tylko tyle, że, że z całą pewnością wynik pokazuje przy takiej liczbie punktów e, i tym, że parę meetingów teoretycznie od nas lepszych, bo challenge'u jest niżej, że miting był udany. E, na pewno lepszego prezentu na urodziny dziesiąte tego meetingu niż rekord świata sobie nie można było wyobrazić. To, to jest dar od Anity Włodarczyk i dar od losu, że, że tak się właśnie stało, bo, bo na pewno ten rzut jest i będzie już na zawsze ozdobą tego meetingu dziesiątego i oby tak na piętnasty następny rekord i na dwudziesty jakiś rekordzik, panie prezesie, że będzie tak.
Dzisiaj mogę zaprosić tylko Państwa na następną imprezę. W bardzo krótkim czasie mamy już następną imprezę. Bezpośrednio zaplecze reprezentacji Niemiec i Polski spotka się w sobotę. Zawody się rozpoczynają o czternastej młotem. Otwarcie główne o szesnastej. Zawody trwają do godziny dwudziestej piętnaście. Zostanie rozegranych trzydzieści osiem konkurencji, w tym trzydzieści cztery indywidualne, cztery sztafety. Wystartują zawodnicy regionu kujawsko-pomorskiego. Między innymi dwanaście osób wystartuje w reprezentacji kraju. Mam nadzieję, że takie mecze przysparzają wiele emocji i współzawodnictwa między tymi krajami. Oprócz Niemiec i Polski wystartują też zawodnicy Czech, Szwecji, Danii, Szkocji. I mam nadzieję, że to będzie taki, taki sprawdzian kadry narodowej naszego, naszej reprezentacji przed najważniejszymi imprezami, które ich w tym roku czekają, bo to i też są Mistrzostwa Świata Juniorów, które się odbędą w Kanadzie, jest, jest Puchar Europy i później mamy Mistrzostwa Europy w Barcelonie.